Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale I co dalej? Moi drodzy, jak wiecie, przez ostatnie dwa tygodnie no, odcinków nowych nie było, ponieważ leżałem w łóżku i walczyłem ze śmiercionośnym wirusem, który pustoszy naszą planetę. Jednak no, udało mi się w końcu pokonać to świństwo i dzięki temu no, narodził mi się taki mały pomysł na odcinek właśnie dotyczący tego no, paskudnego wirusa oraz tego, jak wpływa on na osoby z niepełnosprawnościami. Głównie zajmę się tutaj oczywiście osobami po urazie rdzenia kręgowego, ponieważ no, do tej grupy właśnie należę. Jednak chciałem też od razu zaznaczyć, że oczywiście każdy przypadek jest inny i no, nie ma dwóch takich samych urazów, nie ma podręcznika do niepełnosprawności, więc każdy jeden będzie to przeżywał inaczej. Jednak no, jest zbiór pewnych cech wspólnych, które podczas przechodzenia właśnie tej choroby możemy jakby wyłonić i dzisiaj mam zamiar je po prostu przedstawić. Poprzez ten filmik chciałem dodać jakby trochę otuchy, trochę tej siły, jeżeli ktoś znajdzie się w takiej sytuacji jak ja te dwa tygodnie temu, ponieważ no ja sam taką, takie wsparcie dostałem i no bardzo mi to pomogło, podniosło mnie to na duchu, dodało mi siły, żeby po prostu walczyć z tym paskudztwem. No i udało się, jestem już zdrowy, więc, więc chciałbym podnieść również was trochę na duchu, jeżeli jest to wam potrzebne, a resztę po prostu poinformować, jak to wygląda w świecie osób z niepełnosprawnościami. Zapraszam. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że nigdy nie byłem podatny na żadne teorie spiskowe, czyli no na przykład to, że szczepionki powodują autyzm, pięć G daje raka, Ziemia jest płaska, a kowida nie ma.
Przecież to prawda, o co mu chodzi.
To raczej obchodziło mnie to, wiecie, gdzieś tam z daleka. Wiem, że to brednie, wiem, że są ludzie, którzy są na przykład na to podatni, ale no ja do nich na pewno nie należę. Ja ufam nauce i właśnie na niej będę opierał wszystkie swoje przemyślenia oraz doświadczenia, którymi no ja się zderzyłem. Także jeżeli jesteś foliarzem, to niestety na tym kanale nie znajdziesz kontentu dla siebie.
A szkoda.
A całą resztę zapraszam na kolejny odcinek. Pierwszą rzeczą, jaką chciałem zaznaczyć, jest to, że osoby po urazie rdzenia kręgowego, no też oczywiście zależnie od wysokości, yy, mogą mieć problemy z wydolnością płuc, mogą mieć na przykład yy, porażenie na takiej wysokości, że te nerki będą inaczej funkcjonować, na pewno słabiej i gorzej niż u osób pełnosprawnych, które takiego porażenia nie mają. Na pewno tetraplegicy będą się zmagali z tym, że właśnie nerki funkcjonują nieco słabiej, że wydolność płuc jest no, na pewno na dużo niższym poziomie niż u osób sprawnych. Oczywiście no, pełnią one swoją funkcję tej wentylacji, tej wymiany tlenowej. Jednak u takich osób zazwyczaj oddychanie odbywa się przez tor brzuszny, poprzez przeponę, a nie tak jak u normalnej, zdrowej, pełnosprawnej osoby przez płuca, uniesienie klatki piersiowej i opad. Do tego oczywiście dochodzi upośledzenie układu krążenia, że ta krew w naszym organizmie no, płynie na pewno wolniej, na pewno mniej jest pompowana. To, że nasze nogi, które są cały czas w pozycji no, nienaturalnej na pewno dla pełnosprawnego człowieka, również mają problemy z tym krążeniem, również potrafią na przykład upośledzać ten nasz układ krwionośny. Dlatego osoby po urazie rdzenia kręgowego, a przede wszystkim tetraplegicy, no, są w grupie tego ryzyka, że będą jakby najgorzej przechodzić tą właśnie chorobę, ze względu właśnie na to porażenie na odpowiedniej wysokości naszego rdzenia kręgowego. Tak jak wspominałem wcześniej, może to nie każdego dotyczyć, nie ma dwóch takich samych urazów i do każdego przypadku należy podchodzić indywidualnie. Jednak no, chciałem zaznaczyć, że właśnie osoby po urazie rdzenia kręgowego są w grupie ryzyka takiej, że mogą tą chorobę po prostu, po prostu przechodzić dużo gorzej niż osoby sprawne, czy też osoby sprawne. Sytuację mamy już mniej więcej zarysowaną, dlaczego w ogóle poruszam ten temat, więc teraz opowiem, jak to wyglądało u mnie, jak ja przechodziłem tą chorobę, od czego się zaczęło, na co trzeba zwrócić uwagę i no, jak to wyglądało u mnie. Tutaj chciałem zaznaczyć, że ja jestem osobą z urazem rdzenia kręgowego na poziomie C sześć i C siedem, czyli jestem tetraplegikiem, mam porażenie czterokończynowe, dlatego właśnie no, źle przechodziłem tą chorobę. Jeżeli chodzi o mój uraz rdzenia kręgowego, to nie jest on przecięty, a było to złamanie kompresyjne, czyli po prostu na rdzeń był ucisk i to po jakimś czasie zaczęło odpuszczać, dlatego między innymi na przykład mam dość sprawne łapki i potrafię w miarę prosto siedzieć, jak na tetraplegika. No dobra, opowiem teraz, jak to wyglądało w moim przypadku. W moim przypadku wyglądało to w ten sposób, że z dnia na dzień po prostu straciłem całkowicie wszystkie siły. Nie miałem w ogóle energii, żeby siedzieć na wózku, co jakiś czas musiałem przerzucać się do łóżka, żeby po prostu odpocząć, bo no nie miałem energii. Nie miałem zwyczajnie siły, żeby usiąść na wózku i wysiedzieć jakiś czas. Dopadło mnie to nagle znienacka. No, yy, na początku myślałem, że nie wiem, że to jakieś przeziębienie, że jakieś osłabienie organizmu, może gdzieś mnie przewiało czy coś takiego. No okazało się niestety, że nie, ponieważ następnego dnia no, nie byłem w stanie w ogóle podnieść się z łóżka. O przesiadce na wózek nie było w ogóle mowy. To było zero energii kompletnie. Nie byłem w stanie usiąść, a co dopiero wykonać transfer i, i poruszać się po domu. No czułem się strasznie okropnie, taki wymęczony, zero energii po prostu, kompletnie bez jakiejkolwiek siły. Wtedy też pojawiła się gorączka, wysokie temperatury, które no zbijaliśmy kompresami oraz paracetamolem. Wysoka gorączka również dała się we znaki pod względem tego, że no nie dość, że nie miałem kompletnie siły, żeby się w ogóle ruszyć, to jeszcze no cały czas te zmiany temperatury, że było mi na zmianę gorąco, zimno, gorąco, zimno, to dodatkowo denerwowało, jakby wkurzało mnie to strasznie, że jestem taki bezradny i no nic tak naprawdę nie mogę zrobić samemu. No i tutaj stwierdziłem, że to jest czas właśnie, aby wykonać taki test. Zgłosiłem się tam, gdzie trzeba, poczekałem dwadzieścia cztery godziny, w ciągu następnej doby przyjechała po prostu do mnie karetka i przyszła do mnie pani, która po prostu pobrała wymaz, zrobiła to oczywiście odpowiednio się zabezpieczając, po czym powiedziała, że po około dwudziestu czterech godzinach dostanę odpowiedź z wynikiem. No ten dzień oczywiście w strasznych nerwach, czekałem tylko na ten wynik, obawiałem się najgorszego, no i przyszedł w końcu ten wynik. Okazało się, że niestety jestem positive, co oznacza, że no dopadło mnie. No i tutaj wiadomo, na początku trochę taka załamka, że no wiecie, mimo wszystko dbałem o siebie, nie wychodziłem z domu bez maseczki, zawsze co, często myłem ręce, no chuchałem i dmuchałem, a mimo to udało mi się gdzieś to złapać, to paskudztwo.
Więc do tego wszystkiego, do tych objawów, do tego braku siły, do tej zmian temperatury ciągłych, że gorąco, zimno, do tego doszło jeszcze frustracja tym, że po prostu no złapałem to i że teraz prawdopodobnie będę musiał przez dłuższy czas z tym walczyć. Kiedy już dostałem ten wynik testu pozytywny, no warto w tym momencie odezwać się do swojego lekarza rodzinnego, aby przepisał nam antybiotyki. I oczywiście najlepiej zaznaczyć, że jest się osobą po urazie rdzenia kręgowego. Wtedy ten lekarz jakby może więcej przemyśleć, więcej zadziałać w tej materii i przepisać nam nie tylko leki takie, które są typowe dla kuracji kowida, ale również na przykład coś na wspomaganie nerek, które no w naszym przypadku działają na pewno dużo gorzej niż osób pełnosprawnych, o czym już mówiłem. Dlatego wydaje mi się, że bardzo dobrze jest się nimi zająć, tym bardziej w takiej sytuacji. No byłem strasznie zły na wynik testu, że to właśnie yy, ale pomyślałem od razu o moich znajomych, również tetraplegikach, którzy przeszli tą chorobę, no i wiedzą jakby jak to pokonać, jak się z tym obchodzi, jak to działa i co trzeba zrobić. Postanowiłem do nich napisać, odezwać się, oczywiście messengerem, bo wiadomo, leżąc jedyne co to smartfon i, i, i klikałem, tak? I tutaj okazało się to bardzo dobrym podejściem, ponieważ chłopaki nie dość, że powiedzieli mi, jak z tym walczyć, to jeszcze podnieśli mnie na duchu po prostu. No, chłopacy również są sportowcami, więc wiedzą, czego potrzeba. Dodali mi takiej motywacji, takiego kopa, mówiąc, że spokojnie dasz radę, wszyscy my przez to przechodziliśmy. Wiadomo, u nas to trochę inaczej działa, my przez to gorzej jakby przechodzimy, ale mimo wszystko musisz się trzymać, musisz yy, spiąć poślady i dać radę, co bardzo mnie jakby podbudowało i dodało sił, przeszła mi ta frustracja, że no, że mnie trafiło. E, tylko jakby zrozumiałem, że no nie dotyczy to tylko mnie i z dnia na dzień muszę po prostu zebrać w sobie te siły, no i pokonać to. W takim stanie przeleżałem kilka dni w łóżku, no nie miałem, mówię tak, zero sił, kompletnie. Jeżeli udało mi się, ja się zmusiłem, żeby przesiąść się na wózek, no to trwało to dosłownie godzinę, czy do dwóch maksymalnie i już po prostu no latałem, nie byłem w stanie utrzymać pozycji ciała. Sił zero, kompletnie, całkowite. Takie zmęczenie, no musiałem od razu się położyć do łóżka i, i po prostu leżeć rozluźniony, bo nie szło wysiedzieć. A co dopiero robić jeszcze jakieś tam rzeczy wokół siebie. W międzyczasie oczywiście pojawiły się takie typowe covidowe objawy jak brak smaku czy węchu. Dodatkowo no, brak apetytu, nie chciało mi się w ogóle jeść, zmuszałem się, żeby chociaż jakiegoś tosta w ciągu dnia wciągnąć, bo no, zwyczajnie nie, nie potrzebowałem jedzenia. No i oczywiście w tym czasie była suplementacja antybiotykami. Oprócz oczywiście brania leków, bardzo ważnymi zabiegami jest no przede wszystkim mierzenie temperatury co jakiś czas zwykłym termometrem, żeby wiedzieć, czy mamy tą temperaturę za wysoką, czy za niską. No i też powiem wam, że jak zobaczycie na tym termometrze trzydzieści sześć, no i tam nie wiadomo ile, ale na trzydzieści sześć to sama psychika się poprawia. Samo to, że widzicie, że jakby leki działają, że zbijacie tą gorączkę, no podnosi jakby na duchu i daje więcej motywacji, żeby walczyć z chorobą. A także przy pierwszych objawach warto wyposażyć się i kupić sobie taki pulsoksymetr, trudna nazwa, który będzie wam mierzył cały czas saturację, czyli poziom tlenu krążący w waszym organizmie. Ponieważ jak wiadomo, COVID atakuje nasz układ oddechowy i przez co mało tlenu jest dostarczane do naszego organizmu przez krew. Więc takie coś zakładamy sobie po prostu na palec, to jest zabieg bezbolesny, klikamy jeden przycisk i po dosłownie dziesięciu sekundach mamy wynik. Saturacja ma się trzymać na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu do stu. Jeżeli wynik saturacji spadnie poniżej dziewięćdziesięciu, od razu zgłaszajcie się na pogotowie, od razu karetka, od razu szpital, bo z tym nie ma żartów. Ja mogę powiedzieć, że raz miałem wynik dziewięćdziesiąt jeden i już, no, już miałem trochę nerwa, już byłem trochę zestresowany, że jednak będę musiał jechać do szpitala. Na szczęście chwilę później zaczęło to wzrastać. Może sam się zmotywowałem tym, że nie chciałem tak bardzo jechać do szpitala, że zacząłem walczyć z tym silniej. Dodatkowo no to urządzenie mierzy również puls, więc od razu przy okazji możecie sobie sprawdzić, jak szybko bije wasze serduszko. Takie urządzenie wcale nie jest drogie i dostawa z takiego Allegro, powiedzmy, no, trwa dwa dni. Oczywiście możecie się umówić na dostawę bezkontaktową. Takie coś zmieści się nawet do skrzynki pocztowej, także nie ma problemu. Po kilku dniach terapii, no, zarówno lekowej, jak i tej psychicznej, bo strefa psychiczna również jest bardzo ważna, no udało się powoli nabierać tych sił. Coraz dłużej spędzałem dnie na wózku. Oczywiście wszystko w obrębie domu. Kwarantanna trwała dwa tygodnie. Dostałem oczywiście w trakcie telefony od na przykład wojska, co mnie strasznie zdziwiło. No i dostawałem różnego rodzaju zadania, typu tam zrób sobie zdjęcie, żeby tam sprawdzić, czy jestem w domu. No oczywiście ja jestem odpowiedzialnym człowiekiem i trzymałem się tej kwarantanny, nie wychodziłem, nie narażałem innych na kontakt ze mną. No i tak jak mówię, kiedy to już zaczęło puszczać, kiedy raz, że odzyskałem apetyt, smak, zapach oraz takie siły, żeby w ogóle móc poruszać się po domu, wiedziałem, że udało mi się po prostu to pokonać. No i nabrałem takiej wiary w siebie, takiej motywacji. No i chciałem się z wami podzielić oczywiście tą historią, ponieważ no, możemy się nie znać, ale jeżeli mogę choć jednej osobie pomóc i podnieść ją na duchu, to bardzo chętnie nagram taki film, co też właśnie możecie oglądać. Na koniec pamiętajcie, że COVID to nie jest wcale jakiś tam wymysł. COVID istnieje naprawdę, jest to straszna choroba, która no, przy, przyczepiła mnie do łóżka na, nie, na prawie dwa tygodnie. Dlatego nie bagatelizujcie jej. Jeżeli pojawią się u was pierwsze symptomy, to od razu postarajcie się zrobić test, no i zachowajcie się po prostu odpowiedzialnie. Miejcie w sobie trochę tej przyzwoitości społecznej i nie myślcie tylko o sobie. I miejcie na uwadze, że bardzo ważne jest szybkie reagowanie. No a najlepiej oczywiście, jakby was w ogóle to nie tknęło, żebyście wszyscy byli zdrowi, uśmiechnięci i szczęśliwi. A w tym odcinku to już wszystko, a ja zapraszam na ogłoszenia parafialne. W pierwszym ogłoszeniu chciałem zaznaczyć, że Facebook, na jakim oglądacie teraz ten film, nie jest moją pierwotną platformą, na której udostępniałem filmy. Jest też platforma YouTube, na której jest mnóstwo filmów, które być może gdzieś wam umknęły, być może ich nie widzieliście. Dlatego zachęcam, naprawdę jest ich no już całkiem sporo. Dlatego jeżeli jeszcze nie widzieliście, co się dzieje na YouTube, to link oczywiście będzie w opisie tego filmu. Wystarczy kliknąć, no i zakładka wideo.
Druga sprawa, jeżeli rozwój mojego kanału nie jest Ci obcy i chciałbyś, abym rozwijał się dalej, możesz to zrobić, wpłacając dobrowolną darowiznę na zrzutkę, którą prowadzę. Zbieramy na nowy aparat, chcemy nagrywać w dużo lepszej jakości oraz w lepszym klatkarzu. Celujemy w rozdzielczość cztery K oraz sześćdziesiąt klatek na sekundę. No a do tego niedługo mam urodziny, także jakbyś chciał zrobić mi mały prezent, to zrzutka również będzie gdzieś przypięta na stronie. Myślę, że bardzo łatwo ją znaleźć i jakiś tam mały datek od siebie podrzucić. No i trzecia sprawa związana z zasięgami mojego kanału. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć, że lubicie mój profil, aby być na bieżąco z nowymi filmami, które, przypominam, pojawiają się w każdy piątek o czternastej. No i analogicznie zrobić to samo na YouTube, gdzie wystarczy kliknąć w subskrybuj oraz dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach i nie przegapić już żadnej. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek chociaż jednej osobie pomoże. Jeżeli tak, to już wiem, że warto go było nagrać. Pamiętajcie, że z kowidem nie ma żartu. Dziękuję za uwagę, a my widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale. I co dalej? Witam w ekranie końcowym mojego kanału. Tutaj możesz zasubskrybować, aby być na bieżąco. Pamiętaj, że filmy pojawiają się w każdy piątek o godzinie czternastej. A tutaj masz jeden z filmów dopasowanych do Ciebie. Zapraszam.